Cześć, witajcie, witam wszystkich na moim kanale w pierwszym filmie w nowym roku. Chciałabym dzisiaj Wam pokazać, jak zrobić takie e, listki z pianki Foamiran. Dlaczego używam tej pianki do e, robienia listków, tutaj w tym przypadku do róży? Ponieważ jest ona dla mnie mniej błyszcząca i bardziej można fajnie nadać tą strukturę liścia właśnie na tej piance. Dlatego Wam pokażę, jak wykonać takie listki. Zachęcam do subskrypcji kanału, ponieważ już w następnym filmie będziemy wykonywać całą taką różę z niespodzianką. Zapraszam do oglądania. A więc tak, do wykonania takich listków potrzebujemy oczywiście taką piankę kreatywną. Jak widzicie, ona jest w zupełnie innym kolorze niż tą, którą widzieliście, te listki gotowe już, które widzieliście. Tą piankę mam o wymiarach około pięć na siedem. Chodzi o to, żeby był zachowany kształt prostokąta, ponieważ tutaj będziemy odciskać je na tych moldach. Kupowałam je na stronie Foamiran w Polsce u Liny. Na pewno ktoś, kto się interesuje tymi, mm, tą pianką w ogóle, to będzie wiedział, o kogo chodzi. Dlatego Wam podlinkuję link do jej sklepu i będziecie mogli sobie zobaczyć. Ja mam akurat tutaj dwa rozmiary. Jeden jest większy, drugi mniejszy. I też różną strukturę mają. Ten jest bardziej, jak tu widać, wypukły, z tej strony jest płaski, dlatego z jednej strony będę odgniatać. I to są takie uniwersalne tak naprawdę odciski. Z tego powiem taką ciekawostkę, że robiłam gwiazdę betlejemską i bardzo fajnie wyglądała i również wykorzystuję je też do płatków zwykłych. Także to taki zmywaczek, zwykły, zwykłą gąbeczkę, ja akurat mam taką małą, oraz żelazko, bo będziemy potrzebować gorącą temperaturę. Ja mam tutaj takie żelazko zwykłe, moje tradycyjne, ustawione na tak mniej więcej na połowę. Tak sobie wytestowałam, nie mam tutaj pomiaru temperatury, bo to jest takie już wiekowe żelazko, dlatego mniej więcej sobie wyczaiłam, <laughs> że tak powiem, jak, jaką temperaturę potrzebuję. No i co, zaczynamy zabawę. Bierzemy sobie jeden taki gotowy płatek, płatek, jeszcze nie płatek, bierzemy sobie jeden taki gotowy kawałek pianki, przykładamy do żelazka. Przytrzymujemy chwilę, odrywamy i przykładamy do naszego odcisku, dociskamy po bokach, tak żeby nam się tutaj wszędzie ładnie te żyłki wszystkie odgniotły. Przytrzymujemy chwilę, około dziesięć sekund powiedzmy, i ściągamy. Mamy gotowy płatek. Ja mam tutaj takie mniejsze kawałki tej pianki, ponieważ te płatki do róży będę potrzebowała, tak naprawdę ja będę sobie wycinała je tutaj i nie odgniatam na całości, bo takich dużych nie potrzebuję. I po prostu robimy wszystkie tak samo. Ja tu Wam pokażę jeszcze jeden, może na tym mniejszym teraz.
Dociskam dosyć mocno. I tutaj mamy odcisk naszego płatka. Ja akurat bardziej lubię ten, ten większy, ten pierwszy, bo jak widać struktura jest ładniejsza i, i bardziej taka precyzyjna, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, wtedy ma nam się ładnie tu odgniecie. No tutaj też nie jest źle, powiem szczerze, ale ja akurat bardziej preferuję ten. I robimy wszystkie tutaj y, pianki tą samą metodą i zaraz Wam pokażę, co będziemy robić dalej. Ok, i mając porobione już tutaj te odciski, ja sobie po prostu wycinam na taki kształt, jaki mnie interesuje, czyli tutaj sobie robię ten ogonek, wycinam dookoła i tutaj ten czubeczek. I tak przygotowane listki zaraz będziemy malować. Do malowania używam takiej farby ciemnozielonej, matowej. To jest farba wodna akrylowa. Ona ładnie zasycha i ma takie fajne wykończenie matowe. I teraz będę malować każdy nasz listek z jednej i z drugiej strony i zostawiam je do wyschnięcia. I maluję z jednej i z drugiej strony. Nieraz do malowania używam również takiej gąbki. Ja mam tutaj taką gąbkę do podkładu, do blendowania tak naprawdę, żeby sobie fajnie porobić taką strukturę, także ta gąbka też się do tego super sprawdza. I tak przygotowane listki maluję z jednej i z drugiej strony. I tak wyglądają te listki już pomalowane i wyschnięte z jednej i z drugiej strony. Ta farba akurat dosyć szybko schnie, także jeszcze tutaj zrobię sobie takie ząbki, tak jak przy prawdziwej róży.
Ok, i żeby było łatwiej, to sobie odwracam i robię w drugą stronę dokładnie tak samo. Jakoś mam problem z koordynacją, dlatego wolę w tą samą stronę robić, żeby to jakoś w miarę fajnie wyglądało. O, spójrzcie. I to są te takie ząbki. Ok. I kolejną rzeczą, jaką zrobimy, to będziemy potrzebować właśnie takie druciki florystyczne. To jest ten zwykły drucik, taki nawinięty na drewienko. Taki. I klej. Ja mam klej taki zwykły, to jest klej typu kropelka super glue, tylko w większym opakowaniu. No i dla bezpieczeństwa wykałaczkę, będę wykałaczką sobie nakładała ten klej na listek, żebyśmy mogli zrobić sobie metalową łodyżkę, która będzie nam potrzebna do, zaraz zobaczycie czego. I tak wkładam sobie tu wykałaczkę do tego pojemnika. Daję klej po środku i przyklejam drucik od środka. Jak już czuję, że mi złapało, to wtedy go sobie tutaj tak jakby maskuję. Delikatnie zginam, żeby się, żeby nie wypłynął ten klej, a żeby nam zamaskował drucik. Jeżeli klej nam brzydko zaschnie, będą takie białe jakieś plamy, to można to delikatnie pędzelkiem domalować. I tak wygląda przyklejony już y, listek z drucikiem. Tutaj sobie delikatnie dałam kropeczkę farby, rozblendowałam, że tak powiem, roztarłam ją. Dałam też tu po bokach, gdzieniegdzie pocięłam ładnie kawałki, tak jak pokazywałam wcześniej, tutaj te ząbki wycięłam. Tył wygląda w ten sposób. Myślę, że są tu jakieś prześwity, plamy, ale przecież natura jest niepowtarzalna i na pewno gdybym pomalowała to grubą warstwą farby, nie miałoby takiego efektu, uważam. Tutaj mam resztę moich listków, natomiast ja skupię się na tym, do czego ten ogonek był tu potrzebny, żebym mogła sobie teraz do tego przyczepić taśmę florystyczną. Taśmę florystyczną mam w kolorze bardzo podobnym, e, ciemnozielonym. Odrywam sobie kawałek tej taśmy i będę po prostu maskować ten listek. Mogę sobie tu końcówkę zawinąć, przytrzymać, o, i owinąć cały. I dzięki temu ogonkowi właśnie ta taśma florystyczna nam nie będzie uciekała, zjeżdżała z tego drucika, ponieważ drucik mam goły, że tak powiem, <laughs> to taśma będzie się na nim ślizgać. A dzięki temu tutaj kawałkowi nam się ładnie zatrzyma. I obkręcam w palcach po prostu do końca i I już. I tak wygląda gotowy listek. I teraz jeszcze szybciutko na koniec pokażę Wam taki, taką gotową gałązkę listków do róży. Biorę jedną gotową, owiniętą już taśmą florystyczną. Tutaj do boku dokładam drugą. Zawijam wokół tej naszej pierwszej, tak jakby głównej. Na razie tutaj nam się zgięło, więc ja nic z tym nie robię. I kawałek znowu taśmy florystycznej będzie nam potrzebny. Wkładam sobie tutaj od środka. Zawsze jeden kawałek wyciągam dalej, tak jakby, i zawijam w przeciwną stronę, wtedy żeby mi się taśma zatrzymała. Myślę, że wiecie, jak pracować z taśmą florystyczną. I tutaj drugą stronę owijam, żeby złączyć te dwie gałązki. I pora na kolejną. Damy ją tutaj nieco niżej w tym momencie. Czyli do naszej głównej przykręcam ten kolejny listek. I tworzę taką grubą łodygę, do której mocuję. Oczywiście mogę tych liści tu sobie zamocować ile tylko mi się podoba. Ja wymyśliłam, że będą to po trzy listki. Taki gotowy jakby pakiet do przyłożenia do róży przyczepienia. I owijam wokół palców tutaj do samego końca. Jak zostanie mi kawałek, żeby nie wyrzucać taśmy, to po prostu zawijam sobie do góry. Lekko naciągam, żeby mi się tutaj ładnie wtopiła. Dociskam i nawet nie widać, gdzie jest koniec. I teraz do czego nam jest potrzebny ten drucik tutaj dalej? Po pierwsze, żeby nam ten liść ładnie się maskował, a po drugie musimy tutaj sobie zrobić taki, taki myk, że te liście ułożymy tak, jakby one naturalnie wyrastały, czyli możemy go wygiąć w tą stronę, możemy go dać do góry, możemy go tutaj na boki, także tutaj mamy taką kwestię dowolną tak naprawdę. Tu widzę, że jeszcze gdzieniegdzie mi przebija, dlatego ja sobie dołożę troszeczkę farby, żeby mi ładnie to zamaskowało i tak prezentują się moje listki. Myślę, że wychodzą w miarę naturalnie. Jeżeli ktoś ma moldy, to po prostu można te odciski, o których wcześniej mówiłam, można sobie bardzo dużo takich listków zrobić. Tak wyglądają moje listki. Jeżeli filmik się Wam podobał, to wiecie, co macie robić. I za chwilę będę nagrywać kolejny, gdzie pokażę Wam, jak zrobić właśnie taką różę z niespodzianką. Dlatego do zobaczenia już niedługo na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!